Umrzeć. Tego się nie robi kotu.
Bo co ma począć kot w pustym mieszkaniu?
Wdrapywać się na ściany?
Ocierać się między meblami?
Niby tu nic nie zmienione, a jednak pozamieniane.
Niby nie przesunięte, a jednak porozsuwane.
I wieczorami lampka się nie świeci?
Słychać kroki na schodach, ale to nie te.
Ręka, co rybę kładła na talerzyk, także nie ta, co kładła.
Coś tu się nie zaczyna w swojej zwykłej porze.
Coś się tu nie odbywa, jak powinno.
Ktoś tutaj był i był, a potem nagle zniknął i uporczywie go nie ma.
Do wszystkich szaf się zajrzało.
Przez półki przebiegło.
Wcisnęło się pod dywan i sprawdziło.
Nawet złamało zakaz i rozrzuciło papiery.
Co więcej jest do zrobienia?
Spać i czekać.
Niech no tylko wróci, niech no się pokaże.
Już on się dowie, że tak z kotem nie można.
Będzie się szło w jego stronę, jakby się nie chciało, pomalutku, na bardzo obrażonych łapach.
O żadnych skoków pisków. Na początek.
Będzie się szło w jego stronę, jakby się nie chciało, pomalutku, na bardzo obrażonych łapach.
O żadnych skoków pisków na początek.